Cześć wszystkim. W ostatnim odcinku przejęliśmy sobie Srebrne Wyspy. Idziemy dzisiaj na zadanie Pamiętna Noc. Ale najpierw, zanim pójdziemy na jakiekolwiek zadania i popłyniemy od Restio na wyspę. Zaraz wam powiem, gdzie płyniemy dzisiaj, ale to za moment.
How may I help you?
No to teraz tak, sprzedaj. Sprzedajemy sobie wszystkim po kolei. No, oczywiście wolę sprzedać. Gdzie? Za chwilę poulepszamy sobie nasze najlepsze, że tak powiem, wyposażenie. Dobra. No, po kolei. A zobaczmy, co on ciekawego ma. No tak po prawdzie to nic. Graweruj. I teraz tak. Tu byśmy chcieli, trucizny już dawno nie używamy. Byśmy mieć krytyry. To chcemy na pewno. <clears throat> To byśmy mogli dołożyć. <laughs> To byśmy mogli dołożyć. No i dobra, nic więcej tu nie wymyślimy na ten moment. Ale wiem, co możemy kupić. Przede wszystkim to. Jak tylko to spotykam, to zawsze to kupuję. Kurde, nie ma tych.
Kurczę, szkoda, nie ma starożytnych tabliczek.
Come back anytime.
Dobra, lecimy na Pamiętną Noc. Srebrne Wyspy, zadanie. Przerwaliśmy, zakończyliśmy bunt, słuchajcie, na wyspie, bo nie ma to większego sensu, żeby oni dalej się buntowali przeciwko władzy, którą przejęli Spartanie w tej chwili.
The people are happy.
As they should be! For the first time since Ares cursed us with war, the Delos Islands know freedom.
But where's Kira? It's not like her to miss a chance to drink with her troops.
She told me you kept her secret. I'm still shocked. Podarkes was a complicated man, but he was still her father. She snuck off.
Nie, nie wymknął się.
All good warriors.
Pray that we're shown the same kind.
<laughs> Haha!
Certainly, if you can find him.
And the crew?
On your order, but...
Co teraz? Mamy załatwić. Pożegnaj się z ludem Delos. Okej. Nie jest to jakiś turbo problem, bo... Naprawdę Kassandra dużo dla nich zrobiła. No słuchajcie, no co? Ty co tu, Ateńczyk, robisz jeszcze? Jeszcze łażą Ateńczycy po tym? O, jest Kira.
For the ferryman.
Go now into the river of black night and embrace the boundless gloom. You shall wander.
Służył.
I'm glad I'm not alone.
And what? He's gone, but yours...
You're right. They do need me. Thank you.
Kira...
They'll celebrate. Goodbye.
Kassandra po prostu go zatłukła jako asasyn. I tyle.
No cóż, pożegnajmy się z ludem Dylos i płyńmy na kolejną wyspę. O, kolejny.
Thaletas?
Thinking.
What?
This glory was supposed...
Be reasonable.
I tried to be reasonable. I am not...
No nie wierzę, Tylos, wybacz. No nie wierzę. Weź się uspokój. Ogarnij papę. Co ty chcesz? Ogarniesz papę? Czy chcesz umrzeć? Ja bym go nie chciał zabić. Słuchajcie, poczekam na... Ja poczekam sobie na adrenalinę. Wiecie? Mimo wszystko, gdybym chciał jednak wykończyć tę walkę. Czekajcie, bo kurde jeszcze mnie zabije. Aj, dobra. Tak musiał. Kurde, tak się musiało to skończyć. Nie, nie ma takich już. Czemu on nas zaatakował? Tego teraz ja nie rozumiem. Nie rozumiem. Idziemy kończyć ucztę i tyle. Dobra, kończymy ucztę. Jest... A, ona jest.
Thanks for...
I want...
Oh!
Thaletas is...
He what? No! You stubborn! And you just had to kill him!
He left me no...
I sent out 2 notes. And who responds?
Kira.
So am I, Misthios. So am...
Dobra, idziemy stąd. Płyniemy.
You? Me too.
Kassandra!
How do you know? Well, and I like to
And I...
Tak.
The stink of...
love. It sounds like you're...
O, to...
You could... What do you...
I say...
Then his...
Wiedziałem, że to się tak skończy, słuchajcie. Dobra.
You look red.
Podarkes is gone.
Then we sail.
We've been here.
Oh, Cassandra.
Płyńmy. Po prostu odpłyńmy.
Socrates.
I've just...
Mapos Barnabas?
The crew are...
Good.
Are any of us...
Exactly.
I said we came.
That's what...
He does.
Now then!
Kurde, nie podoba mi się to. Słuchajcie, strasznie mi się nie spodobało. Nie wiem, dlaczego on był tak uparty. Dlaczego on nas zaatakował? Nie mam pojęcia do tej pory. Ale cóż. Adrestia jest. Płyńmy na... Słuchajcie, gdzie płyniemy dzisiaj? Nie wiem, czy to nie za późno już. A my chcemy dzisiaj płynąć do Lakonii. Wilk. Zasady. No to już możemy popłynąć, wiecie? Płyniemy na nasze główne zadanie. Mamy takiego gościa. A ciekawe, teraz czekajcie, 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 bo wam nie pokazywałem. Mamy Ateńczyka na statku. I mamy nową osobę. Pewnie. Witaj.
To your positions!
Awaiting your orders, Commander.
We're at maximum speed! Sails down!
No i płyniemy dzisiaj, wiecie gdzie? Widzimy się tam już, bo ja nie będę was zanudzał w... Czekajcie, tylko pytanie, czy ja mam na mapie możliwość port szybkiej podróży w tamto miejsce jakimś sposobem. Bo szybciej byłoby, gdybyśmy sobie po prostu na przykład cyknęli podróż na... albo na Melanos, albo tutaj. Wiecie, tu będzie szybciej, 100 razy szybciej. Zawołamy sobie Adrestię. I płyniemy dalej. Sok brzozowy. Natura Wena. Nie polecam. Nie wiem, o co to chodzi.
Z tym soczkiem. Ale taki sobie. Nie, nie podoba mi się jego smak. Tak jakbym, nie wiem, pił gorszą wodę. Woda jest lepsza. I tańsza.
In position for sailing!
The commander is taking the helm! I see salvage!
Get that sail down!
No dobrze. Tak jak mówiłem, cel to chyba wybraliśmy najbliższy możliwy punkt. Musimy minąć tą wyspę i płyniemy dzisiaj tu. Tu jeszcze nie byliśmy w tych regionach. Chociaż szybciej by mi się wydaje, żeby było z buta. Ale przybądźmy na wyspy tak jak należy, czyli spartańskim okrętem wojennym. Czekajcie, czy ja mam w ogóle możliwość zmienienia sobie na przykład na spartański okręt? Adrestia, oryginalna Adrestia. My aktualnie pływamy pod banderą Szkarłatnego Świtu. Mamy jeszcze Tyryjczyków, mamy Fenicjan i Babilończyków. Dobra, nie mamy innych możliwości. Popatrzcie, 12 punktów dodatkowych plus uszkodzenia, plus wytrzymałość, obrażenia od płonących strzał. Fajne jest, nie? Punktów do wytrzymałości wioślarzy i tyle. Zaatakujecie mnie?
Crew to battle stations!
No dobra. Chcecie, żebym 4 okręty zatopił? Trudno.
Raise the sail!
Nie. No nie, nie, nie będziemy się z nim bić. Nie chcę.
Lower the sail!
Ech. No cóż, dobra, widzimy się przy porcie. No nie ma to sensu, żebym was męczył podróżą morską, która i tak jest w pewnym stopniu nudna.
Nothing to worry about now.
No dobra, słuchajcie, no to jesteśmy tam, gdzie powinniśmy być. Jak widzicie, płyniemy sobie do portu spartańskiego po raz pierwszy od dłuższego czasu.
You look troubled, Cassandra.
This bay feels familiar somehow.
A bird can fly away for seasons, but will always recognize its nest when it returns. This is Sparta.
I don't think I'm welcome here.
I'm not sure of much, Cassandra, but I do know that when the time is right, we always get to go home.
And where is your home, Barnabas?
I'll save that story for another day.
Rowers, in position!
Ready the ship for docking!
Dobra. Słuchajcie. Jesteśmy na wyspie o nazwie Lakonia. W zasadzie to na terytorium nazwanym Lakonią. No Spartę. No to nie, tam bez przesady. Te wszystkie poboczne to są takie troszkę nudne rzeczy. Zanim jednak... Słyszę. Zanim jednak pomówimy z koleżanką, z matką w sumie, <laughs> jakby tam wam powiedzieć, po hiszpańsku by było mi mejor, mi mama, mi mama, no tak chyba, mi mama, moja matka, nie? Tak chyba będzie to po hiszpańsku. Po spartańsku nie mam pojęcia jak. Najpierw sobie zapiszmy stan gry. Znaczy, napiszmy, spiszmy. Nie chodzi o zapisywanie, tylko o synchronizację Ikarosa. Dobra, idziemy z nią pogadać. Cześć.
Lamb, you made it. I trust the seas were favorable?
Poseidon might be the only one not trying to kill me.
And did you go to Thera? Did you find him?
Not yet.
You should.
For now, let's deal with what...
I never imagined we'd stand on...
As much as I can.
Sparta is our home. But we'll have to rid ourselves of the Puppet King if we are ever to find peace.
Whatever happened to our old...
Nikolaos stayed after I left, but now that he's gone...
Why don't we go find out?
Of course.
Okej. No więc jesteśmy na terytorium Sparty. Jak matka powiedziała nam. To jest i był nasz dom. Jest nasz koń.
Onward!
Ja lubię z niego korzystać. Wolę korzystać z Fobosa. Podążę za Myrynie. A zaraz zacznę znowu się. A ja mówię, zacznę się uczyć. Aż się położę, będę się uczył. Dalej języka hiszpańskiego. Tylko skończę dla was nagrywać ten odcinek.
Μη του το πείσεις.
The closer we get to Sparta, the more memories keep flooding in.
No matter how far I ran, I never could escape them.
I know. On Naxos I could forget. It was as if I had locked Sparta in a box and tossed it to the bottom of the sea.
Kim ty jesteś?
Did you put your memories of us in that box?
To zwana szaloną.
I wanted to, but it would have taken all the wood in the land to build one big enough.
Nie wiem, ona ma co najmniej 5 leveli więcej od nas. Więc póki co w Sparcie nie będziemy jakoś wybitnie szaleć. Pozostaniemy tu na dłuższy chyba czas. No. Ciekawe. Co tam za wiadomość mi przyszła?
This is where I first trained you to use your spear.
Messengera.
Hesitation only hastens the grave.
You remembered.
How do you think I got this far?
We had to pry that spear from your hand while you slept. You said you needed it to fight the monsters in your dreams.
I couldn't face Cerberus empty-handed. Those children will be ripped to shreds. We should help them.
Kassandra, wait! You mustn't interfere. This is Sparta.
Okej.
I hope you're...
The Agoge is what turns...
They're no good to Sparta if we leave them.
And they're no good to Sparta. Come.
Tam masz. Dobra, nie wtrącamy się. Nie wolno nam się wtrącać.
Ella.
Matka ma rację. To jest część spartańskiego szkolenia i niestety...
That training is ruthless.
Not ruthless. Effective. The best of those boys will become Krypteia, keepers of the peace and stalkers in the night.
No, dokładnie tak.
Stalkers in the night?
There's a reason Sparta never changes. It has rules and they are strict.
Dążyć za Marinie lub...
Spartans rule Laconia, but most of its citizens are Ilotas, enslaved peasants made to work the fields and mines.
Slaves? Why don't they revolt?
Spartan fields keep them fed, and Spartan warriors keep them safe. First from the Persians and now from the Athenians. When they forget their place, the Krypteia are ordered to keep the peace.
I see.
Most of us make great sacrifices for comfort.
Most. Not all.
No właśnie. Idziemy do domu. Do domu. O kurde.
This was the first and last place I ever felt safe.
As soon as you were old enough to hold a spear, you trained in this yard from morning till night.
Nikolaos was a tough teacher to please.
He hid his pride from you. But every night he would tell me, she's going to bring glory to Sparta.
As much as I hate him for what he did, I wouldn't be who I am today without his training.
My heart broke that day. But for the first time in ages, Do you remember?
Me too. I was scared I...
Even then,
He turned out stronger than we...
The gods must be playing tricks on my eyes.
Good to see you, Brasidas. It's been a long time.
<laughs> That's not...
You look well, Brasidas.
The rumors were true. You're alive.
Many we thought to be dead are still breathing.
When I heard the two of you came home...
We're in Sparta, but we're not home.
We want our house back, Brasidas.
Sparta claimed your estate after Nikolaos.
Stentor? I knew I should have killed him on... What do we have to do to...
You'll need to negotiate your Spartan citizenship with the kings.
Why not?
As happy as I am to see you, the kings won't be.
Królowie nie pamiętają was.
Especially Archidamos.
He can't still be mad I broke
You what?
In any case, he hasn't forgotten. But I have an idea that might help him forgive. Spartan soldiers have been...
So, to...
Find me in the throne room.
And where will you be?
This is where I raised you. It's
I'll try.
O kurde. Słuchajcie, no to na grubo. Przyjęliśmy zadanie. Na razie skoczymy sobie, słuchajcie, to pójdziemy w kolejnym odcinku robić. Szczerze powiedziawszy. A my się widzimy w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.